Pojazdy oraz festyn w stylu czasów P R L to tylko niektóre z atrakcji rodzinnej imprezy w Sokolanach. Nie zabrakło muzyki, strojów i dekoracji inspirowanych latami siedemdziesiątymi i osiemdziesiątymi, a także zabaw i tradycyjnych przysmaków.
Festyn ma na celu zobrazowanie dzieciom, naszej młodzieży, jak to było kiedyś. My pamiętamy P R L jakby z straganów, tak, z kolorowych ozdób, kuleczek, bibuły. Chcielibyśmy właśnie dzieciom pokazać taką możliwość, że mogą się zapoznać właśnie ze starymi daniami, ze starymi ozdobami, jak to kiedyś wszystko wyglądało, żeby ta kultura gdzieś nie przepadła.
Festyn przyciągnął liczne rodziny z dziećmi, tworząc radosną i międzypokoleniową atmosferę. Na każdego czekały atrakcje dopasowane do wieku i zainteresowań. Najmłodsi bawili się w specjalnej strefie zabaw, dorośli z sentymentem wspominali czasy P R L u, korzystając wspólnie z bogatej oferty kulinarnej i kulturalnej.
Dla dzieci najważniejsze to chyba będzie właśnie piana party, którą dzieciaki strasznie uwielbiają. Darmowa zupka od Bakunówki, koła gospodyń wspaniałe potrawy nam szykują. Ja się dowiedziałam w ogóle, co to jest kartoflanka właśnie. Będzie pokaz samochodów jakby tych P R L-owskich, tak? Jeszcze ma być żuk, polonez. Mam nadzieję, że wszystko do nas dojedzie. Atrakcje dla dzieci są wszystkie darmowe, właśnie rozkłada się tor przeszkód. Czeka nas biesiada przy akordeonie, tu już była parę razy przećwiczona.
O tym, co wyróżnia ten festyn spośród innych, opowiedział nam Jerzy Białomyzy, członek zarządu powiatu sokólskiego.
Organizatorom, między innymi nam, też zarządowi powiatu sokólskiego, przyświeca to taki cel, żeby pokazać młodzieży i dzieciom te czasy, które minęły bezpowrotnie. Co prawda to były czasy P R L-u, można by powiedzieć z dzisiejszej perspektywy, że cokolwiek sierżmiężne, ale to były nasze czasy, nasza historia i uważam, że wszyscy powinniśmy je poznawać poprzez motoryzację i ogólne warunki życia, które wtedy panowały. To jest jeden cel, a drugi cel to jest oczywiście integracja i zabawa, do której Zarząd Powiatu Sokólskiego, jak i pozostali organizatorzy na czele z panią sołtys wsi Sokolany serdecznie zapraszają. Wszystkiego dobrego.
Podczas festynu odbył się również konkurs na przebranie w klimacie P R L. Wzięło w nim udział osiem osób. Pierwsze miejsce zdobyła Dorota Panasiuk, która zachwyciła komisję konkursową barwnym i oryginalnym strojem.